Dzień dobry i witam na kanale Michał U Aziego. W tym tygodniu wyzwanie indyjskie potrawy, wegetariańskie. Tak stwierdziłem, że pociśniemy, jest dużo. Książeczkę znalazłem. W przebitkach zobaczycie wejścia do sklepu, gdzie kupiliśmy wraz ze zjawą wszystkie produkty i będziemy kombinować. Przechodzimy na wyzwanie, tydzień wegetariański i będziemy gotować tylko potrawy indyjskie. I tu mamy parę składników. Sól,
To dla mnie.
a to jest dobry mango powder, proszek z mango, suszone papryki chili, kumin, kardamon, koleandra suszona w proszku, gram masala, to jest mieszanka tak jak curry powder, Fenugreek, to jakaś kaszowate coś jest, nigdy w życiu tego nie używałem, ale okaże się, jak zrobimy dania z tym. Ym, imbir w proszku, gorczyca, ciemna gorczyca chyba jest prażona, znowu kumin, tylko że w proszku, czosnek w proszku, kurkuma w proszku i na razie wsio.
I wsio.
I lecimy. Tu właśnie, jak widzicie, mają wszystko, dosłownie, co byście potrzebowali, to znajdziecie. A wyzwania dietetyczne, dietetyczne, wegetariańskie, tu mamy dużo różności. Lubię takie sklepy, bo można poszaleć. A ta książka się znalazła u mnie na murku, chyba nie przypadkiem. Także oczyścimy trochę organizm z mięska. Nie to, żebym był weganem, to od razu podkreślam. O, tu nam się przydadzą pomidory w puszce.
Ile?
A weź ze cztery. Soczewica.
Ile?
R Z cztery weź soczewicę.
A tą.
Zjawa podjął się...
Boiled chickpeas czy?
Obojętnie. I tak jest salty water albo boile, to jest jeden gram. Zjawa się podjął ze mną wyzwania. I przechodzi też na wegetariankę. I będziemy kombinować.
Kurwa, ciężkie to się da.
Tak, tak. Tutaj mamy... Ale mają bajerów. No i tu macie właśnie te przyprawy, które zahaltowaliśmy. I szczerze mówiąc, czym większa torebka, tym tańsza. sto gram pomiędzy czterysta gram różni się pięćdziesiąt pensów. A jest tona tego. Nie będę wam pokazywał wszystkiego, bo cały dzień będziemy siedzieć tutaj. Ale na pewno każdy coś dla siebie znajdzie w indyjskich sklepach. Bardzo przydatne i smaczne, jakby nie było. Trochę ostre będzie wszystko. Jeszcze muszę znaleźć ghee. Ghee to jest ich mm, tłuszcz. Bodajże jest pochodzenia roślinnego albo zwierzęcego, muszę to sprawdzić. Ale w wielu przepisach jest właśnie ghee. I dużo mają mącznych produktów z różnych rzeczy. Mąka z grochu na przykład jest tutaj, z owsa. Także będziemy szukać. Sklep jest zaopatrzony w chłodnie z ich różnymi warzywami. Ja poszukuję zielonej papryki chili u nich. A w ogóle mają fajne bajery, zobaczcie. Coś jak ogórek. Jeszcze się nie zapoznałem z tym akurat. Ale nie będzie problemów. O, widzę, mają zielone banany. Bakłażany. Kary liście. Tych liści nie znam jeszcze. Wow. Mają parę fajnych rzeczy, ale będziemy jechać na tym kanale. Chlebowiec, tylko mały. A gdzie mają zieloną paprykę chili? Lemonka.
Tam jest zielona papryka, czyli.
To miał być ziemniak, ale to nie jest ziemniak. Nie wiem, co to jest znowu.
Tam jest jakaś papryka, nie?
Tu jakiś mały... O, chili tutaj jest.
Te są ciekawe, ciekawe, jak wygląda jak agrest, ale jakiś taki wielki.
No to wygląda jak agrest.
Ale jakiś wielki.
Tutaj jakieś kiełki. Duża fasola jakaś. Nie no, będziemy się bawić. W ogóle to już zaciągnąłem w koszyk następny grochu i spicy mix. To takie ich makarony, groszki, orzeszki pieczone na oleju i dodaje się to do ziemniaków. Zrobimy Bombay potatoes, czyli ziemniaki z Bombaju. Na pewno też będą smaczne.
Widziałem przepis na kalafior, na bakłażana. Będzie jazda. Mówię wam, będzie smacznie. Tu macie właśnie kurkumę, turmeric, świeży korzeń. Wygląda jak imbir. O, i to jest właśnie ghee, czyli ich masło. To właśnie jest z pochodzenia zwierzęcego. Czyli jesteśmy wegetarianami, nie? W pierwszym pojemniku już mam wymieszane. Tutaj mam mieloną kolandrę, jedną łyżeczkę, żeby nie było. Książeczka jest. To właśnie tak z przepisu jedziemy. To mamy tutaj kolandrę. Po łyżeczce wszystkiego idzie. Kolandrę, kumin mielony, gram masala, łyżeczka i mango powder. Do tego łyżeczka jeszcze kurkumy. W drugim pojemniku dwie duże cebule posiekane w piórka, trzy zielone chili posiekane drobno, około dwóch łyżeczek imbiru posiekanego drobno. W trzecim pojemniku dwa liście laurowe, dwie łyżeczki kuminu w ziarkach i łyżeczka soli, puszka pomidorów, pomidorów i do tego jeden duży kalafior, który jest już uparowany. Jak zwykle coś muszę od siebie dodać. Dzisiaj idzie olej z ziółka, z kanabisu, czyli hemp. I tego oleju będę potrzebował z dwie łyżeczki. Na rozgrzaną patelnię lecimy, około dwóch łyżeczek. W ogóle to jeszcze przed tym odcinkiem zrobiłem sobie curry z soczewicy jako próbę i powiem wam, że całkiem, całkiem dobrze mi wyszło, tylko że nie podążałem za książką, tylko za własnym przepisem. I jest bomba, bo trzeba białeczka dodawać skądś. Czyli w tym wypadku wszystko strączkowate ma dużo białka i brokułki widocznie będą moim konikiem tak samo. Jak się to rozgrzeje wszystko ładnie, to doleci na to jeszcze chwilka. Dobra, olej nam się rozgrzał. Cebulka, imbir i chili to podstawa każdego curry indyjskiego. Tylko uważajcie, upewnijcie się, że macie okapy albo okna w kuchniach otwarte, bo wytwarza się coś takiego jak gaz musztardowy. Piecze w oczy, dusi w płuca. To wirus to jest pikuś przy tym, bo zadusi. To będziemy musieli... <clears throat> Leż, jedzie z tym. To będziemy musieli przesmażać około piętnastu minut, aż cebulka zmięknie i zbladnie, jak to się mówi. Do tej cebuli od razu dosypujemy właśnie ten pierwszy pojemnik z liściem laurowym, kuminem i solą.
Sól spowoduje to, że cebula nam szybciej zmięknie. I gotuję tylko dlatego w kuchni dzisiaj, bo na razie jest zła pogoda w Londynie. Także mam nadzieję, że mi wybaczycie. Normalnie bym zrobił to na ognisku. Powiem wam, że aż ciężko się rozmawia w tym momencie. Ale to właśnie tak ma się przesmażać około dwunastu do piętnastu minut. Mamy już pastę, jest około trzynastu minut u mnie. Podlewałem w międzyczasie wodą, żeby było ładniutko. Teraz właśnie po to macie pomidorki. Jak nie macie w puszce, to cztery duże pomidory bez skórek, delikatnie pocięte. Ja akurat nie miałem świeżych, to poszły te w akcję. Troszkę tu skórki jest, jak widać, ale damy radę. To jak nie Azji, nie? I pamiętajcie, że jak ciepło się zrobi, to robimy Michę u Aziego, integrujemy się. Że wszystkich moich widzów, którzy są w niedalekim położeniu, serdecznie zapraszam. Tych dalszych również. Tylko może być problem techniczny z wlotem do kraju, do Wielkiej Brytanii, poprzez to, co się tam wszystko dzieje. Do pomidorków dosypujemy tą mieszankę właśnie z kurkumą, kminkiem, mang-, mango, czyli tą drugą. To właśnie jest podstawowa teraz pasta curry. Wodę, tą co mieliśmy, mamy tą wodę ze względu na podlewanie do cebulki, jak się smaży na początku, bo aż mi, powiem wam, przydusiło mnie to wszystko, ale i do rozrzedzenia sosu. To wszystko około pięciu minut razem połączamy, zanim dorzucimy kalafior. Widzę, że jeszcze jest trochę płytko, to właśnie tej wody dolejemy. I niech to się około pięciu minut gotuje na wolnym ogniu teraz. I właśnie po pięciu minutach do takiej pasty. Pamiętajcie, że curry, pasta to tylko się nazywa curry, dlatego że jest curry powder. Tu w tym wypadku nie ma curry powder, także to jest... Później wam powiem, jak to się nazywa z przepisu, ale no jakby nie było, to wszystkie curry podobnie w sosie idzie. Do tego ten właśnie wymarzony kalafiorek, który był wcześniej zrobiony na parze. I po prostu to delikatnie połączymy, przez chwilkę podusimy razem, żeby te smaki przeszły i będziemy serwować. Nie zapominajcie zasubskrybować mojego kanału, dać łapki w górę, łapki w dół, komentarze. No i co?
Piszcie, co byście chcieli widzieć, ale teraz przez następne najbliższe parę odcinków będzie wszystko dla wegetarian i dla wegan, z tego względu, że mięsożercy już dostali dla siebie coś. Teraz posłuchałem się wegetarian i sam się przyłączyłem do akcji veggie i powoli będziemy próbować. Ja ogólnie mam doświadczenie z jedzeniem Punjabi, bo w dwa tysiące jedenastym roku mieszkałem z Punjab, czyli z synkami, na podzielonym mieszkaniu na Ilfordzie i dużo gotowali. Także przepisów, przepisy teraz podążam za książką nie do końca, ale przepisów w głowie też posiadam wiele i jak wiecie, ja lubię wymieszać sobie przepisy dwa trzy z sobą. Tak będzie na pewno dużo się tu działo. I właśnie jest wszystko gotowe. Ryż, już w poprzednim odcinku wam pokazywałem, jak ryż ugotować. To jest basmati akurat. Kalafiorek. Jak mówiłem, że te sosy a la curry, to ten się nazywa khemma. Kalafior khemma, pochodzący z regionu Punjab w Indiach. Tutaj mój uczeń, można powiedzieć, ja wam kiedyś uczył sztuk walk, ja go uczę gotować. Zrobił surówkę, sałatkę, jakbyście to mówili. To jest pomidor, ogórek, zielona papryka, czerwona papryka, pietruszka, olej awokado, ocet balsamiczny, sól i pieprz. Tu mam z wczoraj curry z soczewicy. Jak będziecie chcieli, podam przepis na mój, na moje curry. Także jak widzicie, michy u Aziego nie są wyględne, bo nie robię tego dla wyglądu. Robię to dla smaku i dla dużych porcji. To jest porcja dla jednej osoby. No i podejrzewam, że Zjawa poradzisz temu? Kręci głową, że poradzi. Na razie głosu nie wrzuca widocznie. Także zapraszam do subskrybowania, łapki w górę, w dół i komentowania. I będziemy się widzieć bardzo, bardzo, ale to bardzo szybko. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.